Panie prezydencie, cały kraj zwolnił obroty w związku z koronawirusem. Jak obecnie sytuacja wygląda w Legionowie?
Myślę, że cały świat zwolnił i musi zachowywać się zupełnie inaczej jak do tej pory. W Legionowie na razie jest bardzo dobrze, ale ta sytuacja jest tak dynamiczna, powstają nowe problemy. Dzisiaj mamy tylko dwie rodziny w Legionowie objęte kwarantanną, to nie jest duże wyzwanie, ale wystarczy jeden chory, który przejedzie się autobusem czy przejedzie się pociągiem i nagle w ciągu jednego dnia możemy tych rodzin mieć 50, 100 i 200. Tak? Także przygotowujemy się na gorsze. Wiemy, że mieszkańcy Legionowa mają różne problemy. Zdecydowaliśmy się jeszcze utrzymać obsługę klienta gminy sąsiedniej, jak Jabłonna, czy Serock, czy duże miasta typu Katowice. Zdecydowały się całkiem zamknąć urząd, ale kwestie związane z Urzędem Stanu Cywilnego, kwestie związane z dowodami osobistymi to są często bardzo ważne kwestie. W tym miejscu apeluję do mieszkańców, jeżeli mają takie potrzeby, to w związku z tym, że i minister zdrowia, i wszyscy epidemiolodzy raczej przewidują, że ta sytuacja będzie gorsza w najbliższych dniach, a nie lepsza, jeżeli rzeczywiście mają sprawy niecierpiące zwłoki, niezbędne, to żeby jak najszybciej do tego urzędu się dodali. Zmieniliśmy sposób obsługi klienta właśnie w trosce o mieszkańców, też w trosce o urzędników, bo to też są mieszkańcy Legionowa, też wracają do swoich domów, też się gdzieś przemieszczają. Także wszyscy solidarnie musimy dbać o swoje zdrowie. Zmieniliśmy ten sposób obsługi klienta, żeby było po prostu bezpieczniej.
Czy ratusz bierze pod uwagę jakieś dalej idące ograniczenia dla interesantów?
Ile jeszcze da się utrzymać taką ciągłość obsługi, czy znowu nie będzie jakiegoś stanowiska sanepidu jednoznacznie polecającego zamknięcie dużej przestrzeni publicznej, jaką jest Urząd Miasta Legionowa, tego nie wiemy, ale generalnie zachęcamy, żeby kontaktować się telefonicznie. Generalnie zachęcamy, żeby składać wnioski elektronicznie. I też deklarujemy, że wszelkie jakieś opóźnienia ze strony mieszkańców będą, jakby nie będą upominane, czy nie będą karane. Naprawdę mamy super szczególny czas, którego nikt nigdy w Polsce i na świecie nie przeżywał w takiej, a nie innej rzeczywistości. I będziemy starali się stosować jakby nowe rozwiązania, tak żeby zrobić wszystko, żeby mieszkańcy zostali w domach. To nie ma lepszej metody, lepszego lepszego lekarstwa na koronawirusa, jak kwarantanna, jak pozostanie w domach. Tu szczególna troska o seniorów, bo wiemy, że dla nich ten wirus jest absolutnie najgroźniejszy.
Na jakie wsparcie mogą liczyć mieszkańcy ze strony powołanych do tego celu na co dzień udzielających go ludziom instytucji?
Tutaj Ośrodek Pomocy Społecznej zrobi wszystko, żeby tym, którzy potrzebują takiej pomocy, tej pomocy udzielić. My też przygotowujemy się do tego, że tych potrzebujących takiej pomocy, czy żywnościowej, czy dostarczenie lekarstw będzie być może więcej. W związku z tym rozmawiamy i z firmami, które przygotowują pożywienie, i Ośrodek Pomocy Społecznej, z Banku Żywności też stara się ściągnąć żywność dla tych ludzi, jeżeli będzie taka potrzeba.
Co należy zrobić w przypadku gorszego samopoczucia i stwierdzenia u siebie czy bliskich objawów kojarzonych z grypą albo koronawirusem?
Na stronach miasta i we wszystkich publikatorach jest opisana procedura, gdzie zadzwonić, co robić i mam nadzieję, że wszyscy tak bardzo i solidarnie, i zdyscyplinowanie. To nie jest cecha narodowa Polaków, takie zdyscyplinowanie. Jesteśmy narodem, który kocha wolność, czasami w takim rozumieniu anarchistycznym, ale to absolutnie nie jest czas na taką fantazję ułańską czy wolność sarmacką, tylko tutaj trzeba brać przykłady niestety albo stety z Chińczyków, zdyscyplinowanego narodu, którzy poprzez zdyscyplinowane działania potrafili zahamować rozwój tego wirusa, a to on u nich się zaczął. To tych Chińczyków na zwartym terenie jest wielokrotnie więcej jak Polaków w różnych miastach. I to pokazuje, że tylko zdyscyplinowanie, tylko współodpowiedzialność za siebie, ale też za swojego sąsiada, za swojego członka rodziny, to jest metoda na zwalczenie wirusa, bo w momencie, kiedy będą tysiące czy dziesiątki tysięcy zachorowań, to nie oszukujmy się, nasz system opieki zdrowotnej przy normalnych zachorowaniach najbardziej wydolny nie jest, a tutaj może się naprawdę okazać, że będzie problem. I mam nadzieję, że mieszkańcy Legionowa po raz kolejny pokażą, że są naprawdę niezwykłą wspólnotą i w trosce o siebie i swoich sąsiadów, swoich najbliższych naprawdę nie zlekceważą tego problemu i pozostaną tam, gdzie jest to możliwe, w domach.
Jaki wpływ profilaktyka antywirusowa wywarła na bieżące funkcjonowanie miasta? Mówi się, że oprócz utrudnień dla klientów banków, aptek lub restauracji może również szwankować na przykład wywóz odpadów komunalnych.
Tu też się robią problemy, bo duża część pracowników firmy, która nas obsługuje, dzisiaj nie pojawiła się w pracy. I to powstają nowe wyzwania przed prezydentem miasta, który musi zabezpieczyć i dostawę ciepła, i dostawę wody i tak dalej, i tak dalej. I różne rzeczy, które jakby z godziny na godzinę pojawiają się ze strony służb administracji rządowej, a boimy się, tak? A boimy się i duża część pracowników różnych służb rozchorowała się, prewencyjnie nie przyszła do pracy, ma prawo do 14-dniowego zasiłku na opiekę, mają małe dzieci i zaczyna być naprawdę trudno. I jeżeli tych zachorowań będzie więcej, a będzie ich więcej, jeżeli nie będziemy przestrzegali tych podstawowych zasad, czyli unikania kontaktu z drugim człowiekiem, to sytuacja naprawdę może być trudna i oczywiście można obwiniać władzę, można robić z tego jakąś polityczną grę, co pewnie obserwujemy, będziemy obserwowali w skali kraju i pewnie w tej skali lokalnej, ale tak naprawdę to my wszyscy będziemy poszkodowani jako społeczeństwo.
Co by pan powiedział wielu rodzicom, którzy mają teraz kłopot z zapewnieniem dzieciom opieki w związku z zamkniętymi placówkami oświatowymi? Na co szczególnie powinni oni zwrócić uwagę?
Sam jestem ojcem i wiem, jak tą energię, która kipi gdzieś tam w domu, ciężko utrzymać, ale naprawdę trzeba te nasze dzieci utrzymać w domach, trochę odizolować od dziadków, niech dzwonią, niech rozmawiają, żeby ci nasi seniorzy też mieli takie poczucie wsparcia i nieosamotnienia. Ale myślę, że wszyscy musimy przez te 2 tygodnie zachować się odpowiedzialnie. Myślę, że nawet to nie będą 2 tygodnie, może to będzie miesiąc. Ale to jest taki egzamin trochę z miłości do bliźniego, trochę z rozsądku i rozwagi. To naprawdę nie jest śmieszne. No, oglądamy pewnie telewizję i pamiętamy tego amerykańskiego koszykarza, tak, który kozakował, dotykał mikrofonów i tak dalej. Myślę, że to jest taki obraz takiego nieodpowiedzialnego, fantazyjnego zachowania i po paru dniach zachorował na koronawirusa. Także Bądźmy odpowiedzialni za siebie i za innych.
Czy w dłuższej perspektywie czasowej walka z koronawirusem tak w skali lokalnej będzie jakimś obciążeniem dla budżetu miasta? Czy budżet jest na to przygotowany?
Myślę, że na pewno będzie to obciążenie finansowe. Już dzisiaj musieliśmy poczynić na razie niewielkie wydatki, ale w momencie, kiedy ta kwarantanna będzie dotykała wielu osób, to koszty dostarczenia, zakupu żywności mogą być znaczne. Do tego słyszymy już niestety, że część pracodawców nie ma wyjścia i dokonuje zwolnień pracowników. I to wszyscy wiemy, że miasto żyje z udziału w podatku dochodowym od osób fizycznych. Jeżeli ludzie będą zwalniani, będą tracili pracę, czy po prostu nie będą zarabiać, czy będą zarabiać mniej, to to się odbije na finansach gminy. Na szczęście sytuacja gminy jest bardzo stabilna. Mamy też dosyć dużą rezerwę ustanowioną przy uchwalaniu budżetu w kwocie prawie 1 000 000 złotych na tego typu zadania z zakresu zarządzania kryzysowego. Także mamy tą możliwość, żeby zarządzeniem prezydenta te pieniądze sprawnie przesuwać. Częściowo ta specustawa zwalnia nas i świetnie, no bo tutaj najważniejszy jest czas z pełnych procedur przetargowych, ale staramy się wcześniej też robić rozeznanie rynku, zbierać oferty na te rzeczy, które przewidujemy, że będziemy musieli zakupić, aby to też nie było jakieś tam rozrzutne wydatkowanie pieniędzy, ale mamy pieniądze na walkę z koronawirusem na terenie miasta, na pomoc mieszkańcom. I to wie pan, jak siądzie cała gospodarka, to wiadomo, że odbije się to też w budżecie miasta i pewnie będziemy musieli korygować budżet miasta, ale jakby sprawność zakupów i funkcjonowania miasta pod względem finansowym jest absolutnie niezagrożona.